Cześć, po raz 120 witam Was już w naszym FIFA20 Road to Glory. Zaczynamy od Mistrzostw FUT, gdzie Junior ambitnie w niedzielę walczył. No, między innymi z takim składem. No, Ben Yedder jest zawsze groźny. Spychu Team, to chyba Polak Rodak, pozdrawiamy. No ale na boisku nie będzie żadnych sentymentów. No i zaczęło się tak. Greenwood pięknie podał do Lamparda, co skończyło się golem Sona. No i już w 7. minucie byliśmy w plecy. Na szczęście w 12. minucie De Bruyne przerwał akcję rywali, no i mamy okazję do wyjścia z dynamiczną kontrą. Rashford tutaj zbiegł na skrzydło, podał do Greenwooda, no i Greenwood poczekał chwilę, podał do Rashforda, no i mamy 1-1, bo Marcus w takich sytuacjach myli się bardzo rzadko. No i możecie zobaczyć najnowszą cieszynkę w naszym repertuarze. No 1-1, no ale oczywiście trzeba będzie się postarać, żeby strzelić kolejne bramki. No i w 19 minucie podanie do Rashforda, jeszcze szybszy Ter Stegen, no ale błąd. James, Rashford i mamy 2-1. No, Marcus Rashford w polu karnym jest zabójczy. To naprawdę świetna inwestycja, gra się Rashfordem świetnie. Jeżeli szukacie napastnika, to możemy go z czystym sumieniem polecić. No, jak widzicie, lewą nogą strzela. No to za sprawą 5 gwiazdek słabszej kończyny dolnej. No i 25, 6 już właściwie minuta, kolejna akcja. James urywa się skrzydłem. No i tutaj wchodzi Greenwood w pole karne, niekryty, lewa noga, 3-1. Zakolejkowana pauza. Czyżby rage quit? No zaraz się dowiemy, ale gol Greenwooda bardzo, bardzo ładny. O, mamy rage quit, no a więc, no szkoda, że musieliśmy pokonać Polaka Rodaka, zawsze lepiej smakują zwycięstwa na przykład nad zachodnimi sąsiadami, no ale co zrobić, no tu nie ma sentymentów, za to pojawiło się SBC FUT 16, no i zrobiliśmy je głównie Hiszpanami z różnych lig. No nie wydawaliśmy tutaj żadnych coinsów, wszystko mieliśmy w klubie. Przepalamy, no kilka kart wartych parę coinsów. Miejmy nadzieję, że się będzie opłacało, bo dostaniemy rzadkiego piłkarza 84+.
Byle nie okazało się, że jak zwykle będzie to w naszym przypadku piłkarz 84. No, ekrany są, bo być muszą, no ale nie ma walkoutu. A dostaniemy Brazylia, SP, Barcelona, no a więc dostaniemy 84 Artura. No fantastycznie, a więc tutaj absolutnie się robić tego nie opłacało. Wracamy do FUT Champions i tutaj mamy już chyba zachodniego sąsiada ze składem, no dosyć mocnym składem w większości z Serie A. No i zaczęło się tak, że przejęliśmy piłkę i pojawiła się okazja do wyprowadzenia kontry. Rashford pięknie wyszedł na pozycję, zwiódł bramkarza, no i mamy 1-0. I po raz kolejny możecie obejrzeć tę cieszynkę, aczkolwiek pewnie z niej zaraz zrezygnujemy, bo jest po pierwsze strasznie długa, a po drugie jakaś taka niezbyt fajna. No jak widzieliście, ball rollem oszukany bramkarz i jest 1-0. Tutaj Leroy Sané ładnie popracował w obronie, podał do Rashforda, Rashford, Sané, Rashford i mamy 2-0. No, bardzo ładnie sobie poklepali piłkarze z odpowiednio City i United i mamy drugiego gola. Tym razem Rashford prawą nogą, a więc nominalnie mocniejszą. 28 minuta. Sané znowu szarżuje lewym skrzydłem do końca. Podanie. Tutaj jest James. No i James pokazuje, że też potrafi strzelić. No i tutaj już macie inną cieszynkę, żeby nie było zbyt nudno. A więc tym razem w rolach głównych obaj nasi skrzydłowi. Sané do Jamesa. No i prowadzimy już 3-0. No ale tutaj rywal przejął piłkę i Insigne huknął sprzed pola karnego. Nasz De Gea nie miał nic do powiedzenia. No ale strzeliliśmy w końcu na 4-1. Tym razem nasz obrońca David Luiz. Ładna główka od poprzeczki. No i znów wychodzimy na 3-bramkowe prowadzenie. Tu jeszcze technologia goal line, no aczkolwiek tam już na pierwszy rzut oka było widać, że piłka przekroczyła linię. No tutaj poczekamy, aż się uruchomi. No tak, no nie ma o czym gadać. Gol zaliczony.
No i było już 4-1. Jeszcze w końcówce ambitnie atakujący rywal ładnie to rozegrał i Insigne na 4-2, no ale mecz wygraliśmy. No i mogliśmy zająć się SBC urodziny FUT i nie tylko. Tutaj no wysokie wymagania, jeden inform i aż 86 ocena. Musieliśmy zainwestować 67 tysięcy za Harry'ego Kane'a i 7200 za Bartrę. No, jakieś wariackie ceny na rynku, ale akurat Bartra pasował nam tu do zgrania. No więc ponad 70 tysięcy wydaliśmy. No, oby się opłaciło. Tu można trafić piłkarzy urodzinowych oczywiście, ale też zmiennokształtnych i graczy Winter Refresh. No więc no, jest parę fajnych kart, które mogą z tej paczki wylecieć. No byle było to coś grywalnego i oby nie duplikat Lucasa Moury. No i zobaczmy, no to będzie Winter Refresh, Brazylia, napastnik, Hertha, no to będzie Cunha, no zimowa aktualizacja, Mateusz Cunha. Karta, no oczywiście marzyliśmy o czymś fajniejszym, jakimś Pogbie, może Mbappe, może Ronaldo, no wypada nam Cunha, więc nie jesteśmy specjalnie szczęśliwi. No ta karta kosztuje w granicach 200 tysięcy, więc nie jest najgorzej. No ale oczywiście lekkie rozczarowanie pozostaje. No zaraz się przyjrzymy statystykom Brazylijczyka. 4 gwiazdki sztuczek, 4 słabszej nogi, nie najgorzej. No statystyki ma całkiem, całkiem. No przyda nam się na pewno gdzieś tam w składzie z Bundesligi. Nie będziemy płakać, no zawsze więcej warty niż to, co na niego wydaliśmy. No a wykorzystując już Cunhę, zrobiliśmy zadania w Squad Battles na tego wspaniałego Cordobę. No tutaj, jak widzicie, Kolumbijczykiem trzeba było strzelać w trzech różnych meczach Squad Battles na klasie światowej. No, <laughs> nie jest to specjalnie skomplikowane zadanie. Kolejne były trudniejsze, dwa finezyjne gole w jednym meczu na klasie światowej piłkarzami z Bundesligi z czterema gwiazdkami sztuczek. Tu trzeba było bardziej się namęczyć, no ale graliśmy po prostu składem z Bundesligi i tutaj ten Cunha nam się w tym zadaniu bardzo przydał. No i dwa gole drivenami na klasie światowej, napastnikami z czterema gwiazdkami sztuczek i gry słabszą nogą. I tutaj również idealnie sprawdził się pan Kunia, a więc do czegoś się przydał. Odbieramy sobie te różne paczki za poszczególne zadania, no a za całość oczywiście urodzinowy Cordoba. Czy jest to fajna karta? No zaraz jeszcze rzucimy okiem. Słabsza noga, 3 gwiazdki, 5 gwiazdek sztuczek, to się zawsze ceni. No ale tylko 80 wytrzymałości. No nie wiem, przetestujemy. Nie jest to na pewno karta powalająca, ale nie jest też zła jak na kartę darmową. No a żeby nie było tak pięknie, no to zobaczcie, tutaj skład złoty Hakimi, złoty Martial i zobaczcie, co się działo. Martial, gol. Nasza obrona nic nie była w stanie zrobić, no ale to nie był koniec. Zobaczcie, tu jest po prostu coś niesamowitego. Nasi obrońcy ruszają się jak muchy w smole, nawet jak odbierają piłkę, to ta trafia do Martiala i ten ma trzech naszych zawodników na linii strzału, a mimo wszystko pakuje piłkę do naszej bramki. To był mecz z gatunku tych nie do wygrania. Tutaj Ferdinand przejął piłkę, ta oczywiście spadła pod nogi rywala. No i tutaj rzut karny z kapelusza jakiś, no znaczy gra sama, jeżeli ktoś tam faulował, to po prostu gra zrobiła to za nas. No, Del Piero z karnego 3-0. Po prostu coś niewiarygodnego. No ale to jeszcze nie była ta kropelka, która przelała czarę goryczy. Zobaczcie tutaj. De Bruyne wychodzi właściwie sam na sam. I co? I tu nie ma nawet faulu. Także po tym meczu Junior podziękował, olał już sobie te rozgrywki. Natomiast ja pograłem w Squad Battles. No i ukończyłem tym razem na standardowej dla nas elicie 1, dwie megapaczki rzadkich kart, 30 tysięcy coinsów, jakżeż nam potrzebnych. Tu mamy jeszcze paczki za te zadania na Cordobę, więc na szybko sobie je otworzymy. No, w pierwszej nie ma nawet rzadkiego gracza. Mechele. Reszty nie pokazujemy. Paczka dwóch piłkarzy, no może tutaj będzie lepiej. No nie będzie lepiej, bo nie będzie również rzadkiego złotego gracza. Także szczęście mamy po prostu niesamowite. Mała paczka piłkarzy Elektrum. Czy tutaj będzie lepiej? No nie będzie lepiej. Znowu nie ma rzadkiego złotego piłkarza.
Ojej, ojej, no fantastyczne trafy jak na razie. Paczka piłkarzy Elektrum, no i czy tutaj... No nie, tutaj nie będzie lepiej, bo dostajemy kartę 72. No fantastycznie po prostu. No i mega paczka to jest tam z tych zadań jakichś tam urodzinowych. No i tutaj wreszcie ekrany, tylko jakie? Szwajcarskie, a więc bramkarz, tak? Tylko który? No już wiadomo, który. No a więc trafimy sobie Sommera. No 84 przynajmniej. Przy naszym szczęściu to jest mega traf. No a zobaczmy, czy poza Sommerem coś ciekawego. Belotti, no ale mamy wybór piłkarza od 75 do 80. No, rewelacyjny wybór. Polecimy, Moleta już mamy, więc tego Boetiusa sobie weźmiemy ze względu na najwyższą ocenę. No a poza tym jakieś może... O! Strój polski trafiliśmy. No to fajnie, fajnie. Będziemy mogli paradować w naszych narodowych strojach. No a poza tym, jak widzicie, nic wybitnego. No i przechodzimy już do nagród za samo Squad Battles. Te megapaczki rzadkich kart zwykle były dla nas szczęśliwe. No i tutaj będą ekrany. O, i będzie walkout nawet. Kto to będzie? Urugwaj? SO? Nie, napastnik, tylko który? Barcelona, a więc Luis Suarez. No, karta 89 oczywiście nie do grania, no bo grać Suarezem przy tym tempie na tym etapie gry już raczej się nie da. No ale 89 karta do przepalenia to jest naprawdę dobry traf. A więc witamy Gryzonia Suareza w naszym klubie. Zobaczmy, czy poza napastnikiem Barcelony coś jeszcze ciekawego w tej paczce jest. No Pedro, Rafinha, nic wielkiego tutaj. O, mamy jeszcze jakąś paczkę, pewnie kontraktów. No, oczywiście, paczka kontraktów. No dobra, zawsze coś. No a w duplikatach Eric Bailly i nic wielkiego poza tym. No to lecimy z drugą paczką. Czy tutaj też będą ekrany? No będą ekrany. No a więc super. I będzie walkout i to jeszcze chyba Inform. Tak jest, Inform Dania, napastnik. O, to będzie Poulsen. No a więc trochę oszukany ten walkout, no bo to karta 84, no ale informy 84 na pewno się przydają przy SBC, no tak jak chociażby to SBC urodzinowe, które dzisiaj robiliśmy. A więc no nie narzekajmy. Oszukany, bo oszukany, ale zawsze walkout. A co poza tym w paczce? O, jest i walkout nieoszukany, bo w tej paczce jest jeszcze Dries Mertens, a więc nie najgorzej. Jakieś kondycje zespołu do tego, które zawsze się przydają.
No, dużo kondycji. Jeszcze Santi Cazorla w duplikatach. No a więc takimi przyzwoitymi trafami już będziemy się z Wami żegnać. Trzymajcie się. Na razie.